Gdzie był pod koniec trzeciej dziesiątki. No i miejmy nadzieję, że Maciek będzie się prezentował nam coraz lepiej. Liczymy na to, że w tej serii także będzie ponad stutrzydziestometrowy rezultat reprezentanta Polski. Niezła prędkość na progu. No jest około stu trzydziestu, może nawet ponad sto trzydzieści metrów. Bardzo podobne, jeśli chodzi o odległości skoki dziś w Ga-P A prezentuje Maciej Kot. sto trzydzieści trzy metry, a więc dwa metry dalej niż w pierwszej serii ląduje reprezentant Polski. Prawie bez wiatru, trzy dziesiąte punktu tylko dodane za ten skok będzie miał nasz zawodnik, ale trzeba powiedzieć, że w tej finałowej serii te bonusy punktowe są naprawdę minimalne. Najwięcej dostał Krzysztof Biegun i Daiki Ito po dwa i osiem dziesiątych punktu. No pozostałe bonusy są naprawdę minimalne. Wiatr nie odgrywa w dzisiejszym konkursie istotnej roli. Maciej Kot sto trzydzieści trzy metry i za chwilę zobaczymy, które to będzie miejsce reprezentanta Polski w pierwszej trójce. Tak jest, na drugim miejscu jest Maciej Kot o dziewięć dziesiątych punktu. Przegrywa z Peterem Prevcem, jest przed Jernejem Damianem.
Peter Prevc, Maciej Kot, Jernej.